NekoTheOtaku.
Jeszcze nam się dobrze ten rok 2022 nie rozkręcił, a mamy już za sobą trzy dramy. Pierwszą z nich jest specjalne wystawienie oceny 1 na IMDb pierwszemu odcinkowi Shingeki no Kyojin The Final Season Part 2. Domniemanymi sprawcami tej sytuacji nie byli tym razem fani Fullmetal Alchemist Brotherhood, a uwaga, uwaga, fani One Piece'a. Świadczą o tym dowody w postaci tweeta osoby o pseudonimie One Piece One, który tak wypowiedział się o pierwszym odcinku. Podejrzewam, że spora część fanów poszła za jego słowami i stąd ta cała sytuacja. Moją opinię na ten temat wygłosiłem już w filmiku My Anime List Toksyczne oceny, ale w skrócie mówiąc, takie wystawianie ocen jest słabe, żałosne, beznadziejne i świadczy tylko o toksyczności danego fandomu względem drugiego. Jako fan One Piece'a jest mi za te osoby wstyd. Oczywiście jest to kolejny dowód na to, że przy wyborze anime do oglądania nie należy kierować się obcymi ocenami, a swoim własnym gustem albo ewentualnie opiniami zaufanych przyjaciół i znajomych. Drugą sprawą jest wypuszczenie przez serwis Crunchyroll mocno ocenzurowanej wersji anime Shuumatsu no Harem. Fani nie kryją oburzenia i nie ma się co dziwić, gdyż jest to kolejny cios w policzek dla osób, które płacą subskrypcję premium za możliwość oglądania tego anime. Takimi działaniami, bo to nie pierwszy raz, kiedy serwis zafundował nam tego typu cenzurę, pamiętajmy choćby słynne Terraformars, Crunchyroll tylko zniechęca do kupowania u nich subskrypcji i zachęca do sięgania do stron, że tak powiem, nieoficjalnych. Co ciekawe, na temat cenzur również wypowiedziałem się jakiś czas temu, także chętnych zapraszam do linku w adnotacji. Ostatnią rzeczą, jaką chciałbym poruszyć, jest odcinek nowego sezonu Kimetsu no Yaiba, w którym to ma miejsce transformacja Nezuko. Oburzone osoby nie kryją swojego niezadowolenia sytuacją, w której w wyniku transformacji piersi Nezuko się powiększyły, co jak na 12-14-latkę wygląda po prostu źle. Nie chcę krytykować tych opinii, bowiem mogą te osoby mieć pod kilkoma względami rację, ale tylko spojrzeć na tą sytuację z jej naturalnego punktu. Po pierwsze, Nezuko nie jest człowiekiem, jest demonem, co daje jej możliwość zmiany wyglądu swojego ciała w zależności od okoliczności, co zresztą już wcześniej czyniła. Po drugie, jeśli ktoś będzie się wciąż upierał do tego, że jest człowiekiem, dziewczyny dorastają wcześniej niż chłopcy, więc patrząc na to z medycznego punktu widzenia, wiek, w którym, mówiąc dosłownie, rosną dziewczynom piersi, to 12-16 lat, a więc okres życia, w którym obecnie znajduje się bohaterka. Bardzo prawdopodobne, że forma, którą przybrała Nezuko, jest obecnie jej naturalną formą, a ta wcześniejsza to tylko jej maskowanie. Żeby była jasność, nie jestem za tym, żeby na siłę zmieniać wygląd danej postaci, ale czepianie się tego jest również trochę wymuszone, gdyż może ta zmiana wynikać z rzeczy, które wymieniłem wcześniej. Okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.